Serce rośnie, patrząc na to, ilu przedsiębiorców mimo trudnej sytuacji uwierzyło w projekt Business Meeting Club i uczestniczyło dzisiaj w gali networkingu.
Bardzo miła, e, luźna i sympatyczna e, atmosfera. Wszyscy wymieniamy się doświadczeniami, poznajemy się.
Z tym pięć dziesięć minut, z tym pięć dziesięć minut i mówi, o rany, nie przypuszczałem, że to się już tak rozwija, okej, spotkajmy się później, pogadajmy, co możemy zrobić razem.
Dzięki temu możemy nawiązywać coraz więcej kontaktów i ten biznes prowadzić.
Osoba, która jest na takim evencie, prosi o rekomendacje innych osób, którą znamy, więc łączymy ten biznes podwójnie. Jednocześnie korzystamy z swoich wzajemnych rekomendacji, ale również polecamy te biznesy naszym znajomym, kolegom, którzy też prowadzą firmę.
Networking jest taką samą umiejętnością, jak, nie wiem, no, gra na gitarze, jak nauka języka obcego, nauka Excela, po prostu najzwyczajniej w świecie to jest umiejętność. Ja pokazałem metodę pięć P, trzeba się przygotować, przełamać lody, prowadzić pogaduszki, pogawędki, przemieszczać się, podtrzymać relacje i tyle. Więc tutaj nie ma magicznej nauki.
Wszyscy mamy takie umiejętności, ale dobrze, kiedy to się zobaczy, posegreguje i zobaczy, jak, jak to chodzi i czasami wystarczy jedno zdanie, jedno olśnienie, które potem przydaje się w pracy biznesmena.
Warto się spotykać, warto rozmawiać i przekazywać wiedzę dalej.
I prosiłbym, żeby to było dalej z grubymi rybami, z małymi rybami i z tymi, którzy mogą po prostu sobie pomóc.
Plany są przygotowane na najbliższe dwa lata. Jeśli ta sytuacja, która się obecnie dzieje, nie spowoduje nam żadnych konfliktów w realizacji tych planów, to będzie naprawdę na co patrzeć i z czego korzystać. To mogę zagwarantować.